Witam, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często trafia do mnie na maila. Mianowicie dotyczy ono samochodów z Francji i pytacie dość często, czy jeśli dowód z Francji jest przekreślony, czy to nie będzie jakiś problem podczas rejestracji auta w Wydziale Komunikacyjnym. Procedura sprzedaży auta we Francji wygląda w ten sposób, że właściciel auta przekreśla dowód, podpisuje się i bardzo często daje datę sprzedaży auta. Także zdecydowana większość dowodów z Francji będzie przekreślona, ponieważ u nich wygląda tak, tak procedura sprzedaży. Czasami, chociaż to naprawdę bardzo rzadko, spotkałem się z czymś takim, że nie było, dowód nie był przekreślony, nie było tam podpisu właściciela ani pie-, pieczątki firmy, która sprzedawała auto. Ale no to naprawdę to, to są sporadyczne, sporadyczne sytuacje. I jeszcze tutaj poruszę temat podróżowania na takim przekreślonym dowodzie rejestracyjnym. No taki przekreślony dowód rejestracyjny no nie, nie jest ważny, także nie powinniście na nim jeździć. Wiem, że sporo <laughs> osób na takich dokumentach jeździ, natomiast jest to, jest to nielegalne po prostu. Grozi za to mandat do pięciuset złotych plus holowanie auta, ale tym bym się tak nie przejmował. Problem pojawia się w momencie, kiedy będziecie mieli jakąś kolizję, ponieważ wasza polisa O C może wtedy nie zadziałać. Natomiast bez problemu wykupicie na taki dowód rejestracyjny polisę O C, więc mamy tutaj paradoks, ale no, takich paradoksów pewnie, jak już zauważyliście, jeżeli chodzi o, o motoryzację e, i również takie formalności związane z rejestracją auta, e, jest dosyć sporo, ale to nie jest odcinek na ten temat. Jeśli bylibyście zainteresowani sprawdzeniem historii serwisowej, wypadkowej, legalności auta z Francji, piszcie do mnie na maila j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa gmail kropka com oraz j kropka dwadzieścia jeden małpa o dwa kropka p l. Ja Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.